Część 10. Co zrobić, jeśli zostaniesz w tyle? Wierzymy. Autorstwa Marsha Kuhnley. Opublikowano w 2019. W rytm My trzej królowie. Wierzymy w Jezusa Chrystusa. Powrót. Dzień jest już prawie bliski. Usłysz Jego wołanie, słowa zniewalające. Patrzymy w niebo. Chór, pełni zachwytu nad Twoją chwałą. To początek naszej historii. Śpiew, płacz, pochwała i wiwatowanie. Jesteśmy przepełnieni radością. Jesteśmy wyjątkowym pokoleniem. Podobnie jak mędrcy z daleka. Obserwuję, czekam, czekam. Podążaj za Tobą jak gwiazda. Chór. Czekamy na Ciebie, oto co robimy. Niosąc prezenty, które Cię uhonorują. Dawanie, wiedza, dziękowanie, rozwój. To dla Ciebie dążymy. Chór. Przedstaw więcej ludzi Bogu. Tego właśnie chce On z zagranicy. Czytanie Biblii, modlitwa i nauczanie. W nich klaska. Chór. Okazując Chrystusowi naszą miłość, jesteśmy posłuszni, wiedząc, że pewnego dnia usłyszymy, co On mówi. Znakomite, wspaniałe, świętujmy. Wejdź do naszego domu i zostań. Chór. Dajemy wszystkim innym, co robimy. Wszystko, co mamy, zawdzięczamy Tobie. Oszczędzanie grosza lub spędzanie czasu. Jezusowi się to należy. Chór. Nadchodzi w szybkim tempie. Dzień, w którym zobaczymy Cię twarzą w twarz. Wdzięczny, wdzięczny, zawsze wierny. Pragniemy Twojego uścisku. Chór. Rozdział 43. Pozostawiona kompletna lista kontrolna. Oto prosta lista kontrolna tego, co musisz zrobić, jeśli zostaniesz w tyle. Elementy te skupiają się zarówno na duchowym, jak i fizycznym przetrwaniu. 1. Podejmij decyzję w sprawie Jezusa. Mam nadzieję, że już zaznaczyłeś pole przy tym elemencie. Po tym wszystkim, co przeczytałeś i czego się nauczyłeś z tej książki, jesteś w pełni przygotowany do podjęcia decyzji dotyczącej swojej wiecznej przyszłości. To naprawdę najważniejsza decyzja, jaką musisz podjąć. Dlatego jest pierwszy na liście. Czy decydujesz się wierzyć, że Jezus Chrystus umarł za twoje grzechy, aby dać ci życie wieczne? 2. Módlcie się o przyjęcie Jezusa. Jeśli zdecydowałeś się uwierzyć, należą się gratulacje. Niebo się raduje. Wszystko, co musisz zrobić, to powiedzieć Bogu, jaką decyzję podjąłeś, aby uwierzyć. Możesz się pomodlić w ten sposób.
Drogi Panie Jezu, wiem, że jestem grzesznikiem. Proszę, wybacz mi moje grzechy. Wierzę, że jesteś Synem Bożym i umarłeś za moje grzechy. Wierzę również, że powstałeś z grobu i królujesz w niebie z Bogiem. Chcę odwrócić się od moich grzechów i podążać za Tobą jako Panem i Zbawicielem. Proszę, pomóż mi, wchodząc do mojego serca i życia. Dziękuję, że umożliwiłeś mi życie z Tobą w niebie na wieczność. W imieniu Jezusa. Amen. 3. Zdobądź Biblię. Aby mieć relację z Jezusem, trzeba Go poznać. Biblia to Jezus. On jest Słowem Bożym. Jest napisany na każdej stronie. Polecam zaopatrzyć się w Biblię w wielu formatach. Nie polegaj na możliwości korzystania z aplikacji biblijnej lub internetowej witryny biblijnej. Jestem pewien, że z czasem zostaną one usunięte w miarę wzrostu potęgi Antychrysta i wzrostu nienawiści do chrześcijaństwa. Należy mieć kopie cyfrowe w postaci plików PDF, dokumentów lub plików tekstowych, które można otwierać w popularnych aplikacjach. Przygotuj wersję audio, której możesz słuchać. Miej kilka fizycznych kopii w miękkiej oprawie. Zalecam także zaopatrzenie się w liczne tłumaczenia Biblii. Pomoże Ci to lepiej poznać Pismo Święte. Może zacznij od Biblii Świata w języku angielskim, która znajduje się w domenie publicznej i jest bezpłatna. To raczej tłumaczenie słowo w słowo. Linki do pobrania w wielu formatach można znaleźć na mojej stronie internetowej zachwyt911.com. W takim razie zaopatrz się w tłumaczenie takie jak Nowe Żywe Tłumaczenie, które jest naprawdę łatwe do odczytania i zrozumienia. 4. Zbieraj materiały biblijne. W rozdziale 38 wspomniałem o znaczeniu studiowania Słowa Bożego. Aby zrobić to skutecznie, będziesz potrzebować pewnych zasobów. Uzyskaj komentarz biblijny i konkordancję biblijną. Chociaż możesz w tym celu korzystać z zasobów i aplikacji online, nie polegaj na tych, które są w pobliżu i są dla ciebie dostępne. Zalecam zakup książki w miękkiej oprawie lub pobranie wersji e-booków. Matthew Henry napisał komentarz biblijny w roku 1706, który zawiera obszerne wyjaśnienie każdego wersetu Biblii. Jest to standardowy zasób, z którego nadal korzysta się i który znajduje się w domenie publicznej, więc można go czytać i wykorzystywać według własnego uznania. Nie jest napisana staroangielskim, więc łatwo się ją czyta. W roku 1890 James Strong napisał konkordancję, w której indeksował każde słowo Biblii Króla Jakuba. Jeśli więc chcesz przeczytać każdy werset o miłości, tutaj znajdziesz wszystkie wersety do przeczytania. Jest to nadal standardowa zgodność stosowana dzisiaj. Jest również w domenie publicznej i można go bezpłatnie czytać i używać. Mam linki do ich pobrania na mojej stronie internetowej zachwyt911.com. Zaopatrz się także w książki do studiowania Biblii. Zdobądź je, póki są jeszcze dostępne. Pobieraj także lub kupuj kazania i nauki szanowanych pastorów i nauczycieli biblijnych. Nagrywaj, pobieraj lub kupuj nauki transmitowane w chrześcijańskich stacjach telewizyjnych. Prawdopodobnie będą one dostępne online tylko przez krótki czas. Przejdź do witryny Wayback Maszyna pod adresem archiwum.org/web, aby wyświetlić zarchiwizowane strony witryn internetowych. Dowiedz się, jak zarchiwizować witrynę internetową do przeglądania w trybie offline. Możesz przeszukać internet i znaleźć instrukcje oraz oprogramowanie, które ci pomoże. Zdobądź co możesz, póki możesz. 5. Gromadź pożywienie dla swojej duszy. W rozdziale 38 wspomniałem również o znaczeniu korzystania z informacji i treści, które są dla ciebie dobre. Upewnij się, że masz dobrą muzykę do słuchania, która nie jest pełna grzesznych tekstów. Chcesz treści, które pomogą ci myśleć o rzeczach powyżej. Rzeczy niebiańskie i boskie. Rozważmy muzykę chrześcijańską, gospel, klasyczną, instrumentalną i jazzową. Pomyśl także o zakupie książek, filmów i programów telewizyjnych, które również są dobre dla twojej duszy. Pamiętaj, że treści niosące przesłanie chrześcijańskie prawdopodobnie nie będą dostępne długo, więc szukaj ich już teraz. 6. Zdobądź fizyczne zasoby przetrwania. Nie będzie łatwo przetrwać okresu ucisku, ani nawet żyć w nim. Powinieneś się spodziewać, że nadejdą chwile, w których nie będziesz miał rzeczy, które dzisiaj uważasz za oczywiste, takich jak prąd, bieżąca woda i gaz do ogrzewania i gotowania. Powinieneś być przygotowany na przeżycie bez tych rzeczy. Polecam zaopatrzyć się w tego typu książki dotyczące podstaw przetrwania, pierwszej pomocy i przygotowań. Te zasoby nauczą cię, co robić. 7. Spakuj awaryjną torbę na owady. Będziesz chciał spakować torbę zawierającą podstawowy sprzęt survivalowy, który będzie gotowy, gdy zdarzy się sytuacja awaryjna.
Następnie wystarczy chwycić torbę i zabrać ją, jeśli chcesz się ewakuować, pozbyć się pluskiew lub bardzo szybko opuścić dom w nagłym przypadku. Książka przetrwania, którą otrzymasz, powinna zawierać informacje, co należy w niej uwzględnić. Możesz także przeszukać internet i znaleźć wszelkiego rodzaju listy kontrolne i sugestie dotyczące tego, co uwzględnić. Kilka następnych pozycji na tej liście kontrolnej podsunie Ci pomysły, od czego zacząć. 8. Być w stanie filtrować wodę. Woda jest kluczem do fizycznego przetrwania. Bez tego nie przeżyjesz dłużej niż kilka dni. W sytuacji awaryjnej możesz nie mieć dostępu do czystej wody pitnej. Upewnij się, że masz sposób na filtrowanie wody. Filtr wody, który masz na zlewie kranowym, nie poradzi sobie z tym. Mówię o możliwości wpuszczenia zabłoconej wody rzecznej do filtra i uzyskania czystej wody pitnej. Dostępnych jest wiele rodzajów urządzeń, które można kupić. Trzymaj to razem z torbą na owady i butelką wody. 9. Mieć tymczasowe schronienie. W sytuacjach awaryjnych często nie będziesz mógł pozostać w domu. Powinieneś mieć coś, czego możesz użyć do zapewnienia sobie tymczasowego schronienia. Przyda się namiot kempingowy lub nawet plandeka. Rozważ także zakup śpiwora. 10. Zrób zapasy jedzenia. W sytuacji awaryjnej prawdopodobnie nie będziesz mógł gotować jedzenia w kuchence mikrofalowej, na kuchence lub w piekarniku. Będziesz potrzebować rozwiązania do gotowania, które nie jest dostępne w sieci, na przykład paleniska lub grilla. Oprócz tego będziesz potrzebować paliwa i podpałki. Zastanów się nad posiadaniem zapasu żywności niewymagającej gotowania, którą możesz wykorzystać w sytuacji awaryjnej. Pomoże Ci w tym książka, którą Ci poleciłam na temat przygotowań. Przygotuj trochę konserw i otwieracz do puszek. Nieprzetworzone i niemielone ziarna zachowują trwałość długoterminowo, jak płatki owsiane w postaci płatków owsianych, a nie błyskawiczne biały ryż, makaron i popcorn. Fasola jest dobrym źródłem składników odżywczych, a także zachowuje dobrą trwałość przez długi czas. Sól, cukier, miód i czysty syrop klonowy to także dobre produkty, które warto mieć pod ręką. Umieść te przedmioty w workach z mylaru, aby chronić je przed wilgocią i robakami, i przechowuj je w dużych plastikowych wiadrach o pojemności 5 galonów. Upewnij się, że masz młynek do zboża z korbą ręczną. W przeciwnym razie, gdy zabraknie prądu, można będzie mielić ziarno kamieniem, tak jak robili to nasi starożytni przodkowie. 11. Zbuduj apteczkę pierwszej pomocy. Upewnij się, że masz pod ręką podstawową apteczkę i torbę na owady.
Pamiętaj, aby uwzględnić elementy dostosowane do Twoich indywidualnych potrzeb, na przykład potrzebne leki. Pomyśl także o naturalnych środkach dezynfekcyjnych, z których możesz skorzystać w razie potrzeby. Sól, ocet i aloes są dobrymi naturalnymi środkami, jeśli są właściwie stosowane. Polecona przeze mnie książka pierwszej pomocy pomoże Ci w skompletowaniu odpowiedniego zestawu. 12. Włóż trochę ubrań do torby na owady. Upewnij się, że w torbie na owady znajdują się podstawowe elementy garderoby. Być może będziesz musiał wyjść w środku nocy, kiedy nie będziesz odpowiednio ubrany. Dołącz elementy, które ochronią cię przed słońcem, deszczem i zimnem. 13. Zdobądź narzędzia i sprzęt survivalowy. Dobry nóż jest koniecznością w torbie na owady. Będziesz mógł go używać do najróżniejszych rzeczy. Powinieneś także rozważyć dołączenie narzędzi i sprzętu, takiego jak mała łopata, narzędzie wielofunkcyjne, piła składana, taśma klejąca, przewód parakord, małe lusterko, gwizdek, radio z korbą ręczną, kompas, kilka lamp słonecznych, ładowarka słoneczna oraz maska do filtrowania powietrza. Nie zapomnij o przyborach sanitarnych, takich jak wiadro i worek na śmieci. Być może będziesz musiał polować lub łowić ryby, więc upewnij się, że masz do tego sprzęt. Na koniec weź pod uwagę, że być może będziesz musiał chronić się przed zwierzętami i ludźmi. Gaz pieprzowy, duży kij lub paralizator bardzo się przydadzą. Oczywiście możesz uwzględnić bardziej wyrafinowaną broń, taką jak pistolet, jeśli jesteś odpowiednio przeszkolony i przygotowany do jej użycia, a także bezpiecznego przechowywania. 14. Naucz się barterować. Z tej książki dowiedziałeś się, że światowy władca, Antychryst, ustanowi nowy system gospodarczy i monetarny. Uczestnictwo w tym systemie będzie wymagało wierności Antychrystowi, o którym wiesz, że jest zamieszkany przez szatana. Jeśli zaufałeś Jezusowi i chcesz wejść do nieba, nie możesz być częścią tego systemu. Nie będziesz w stanie niczego łatwo kupić ani sprzedać. Musisz więc być przygotowany na wymianę handlową z innymi. Barter to po prostu wymiana czegoś, co posiadasz, na coś, czego potrzebujesz lub chcesz. Możesz handlować towarami, umiejętnościami, usługami lub pracą. Bóg pobłogosławił cię wieloma zdolnościami i umiejętnościami. Pomyśl, jak mógłbyś pobłogosławić innych ludzi swoimi zdolnościami otrzymanymi od Boga w zamian za coś innego. Zastanów się nad nauką umiejętności zawodowych, które mogą się przydać, na przykład stolarstwa, szycia lub rolnictwa. 15. Dołącz do społeczności.
Jestem pewien, że wielu z was uważa, że w sytuacji awaryjnej z łatwością moglibyście utrzymać się z ziemi. Oglądałeś programy i filmy o apokalipsie i mimo wszystko widziałeś, jak to się dzieje. Szczera prawda jest taka, że dla większości z was, którzy to czytają, jest to fantazja. Wymaga wielu specjalistycznych umiejętności, bystrości umysłu i sprawności fizycznej. Nie licz na to, że uda ci się przetrwać samodzielnie. Aby mieć największe szanse na sukces, będziesz potrzebować społeczności ludzi. W społeczności będziesz mieć do dyspozycji różnorodne zestawy umiejętności i wiedzy, z których możesz skorzystać. Dwie głowy naprawdę są lepsze niż jedna, jeśli chodzi o rozwiązywanie problemów. Kolejną korzyścią płynącą ze społeczności jest ochrona. Już wiesz, że w liczbach jest bezpieczeństwo. Społeczność zapewni także wsparcie emocjonalne, którego będziesz potrzebować w tym czasie. Społeczność niekoniecznie oznacza wspólny dom, w którym wszyscy mieszkają razem. Może to być tak proste, jak posiadanie prawdziwych relacji ze wszystkimi sąsiadami w twojej społeczności. Regularne spotkania sąsiedzkie, zajęcia biblijne, imprezy barterowe, lekcje przetrwania itd. 16. Nie martw się o tych, którzy zniknęli. Wiem, że martwisz się o ludzi, którzy zniknęli. Nie musisz być. Ludzie, którzy zniknęli, pokładali wiarę w Jezusie Chrystusie. Zostali zabrani do nieba, gdzie bezpiecznie przebywają. Jeśli zaufasz Jezusowi, zobaczysz ich ponownie. Pamiętajcie, że będą z Jezusem podczas Jego powtórnego przyjścia. Jeśli nie przetrwacie ucisku, zobaczycie ich w niebie. 17. Błogosław innych. Gdy Jezus cię obejmie, już nigdy nie będziesz taki sam. Będziesz żałować, że nie poznałeś Go wcześniej. Zaczniesz widzieć wszystko, co dla ciebie zrobił i jak bardzo cię kocha. Zaczniesz być bardziej kochający i dawać. Będziesz chciał błogosławić innych, ponieważ On pobłogosławił ciebie. Pismo Święte mówi nam, że kiedy pomagamy i błogosławimy innych, w rzeczywistości pomagamy i błogosławimy Jezusa. Są to ofiary, które podobają się Bogu. Wtedy odpowiedzą Mu sprawiedliwi, mówiąc: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Cię, lub spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię jako przybysza i przyjęliśmy Cię lub nagiego i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorego lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? Król im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, ponieważ uczyniliście to jednemu z tych najmniejszych moich braci, mnie to uczyniliście. Mateusz 25, 37-40.
Nie zapominajcie jednak o czynieniu dobra i dzieleniu się, gdyż takie ofiary podobają się Bogu. List do Hebrajczyków 13, 16, 18. Uratuj życie. Nie trzymajcie swojej wiary w Jezusa w tajemnicy. Idź i powiedz komuś. Możesz po prostu uratować im życie. Bracia, jeśli ktoś z was zboczy od prawdy i ktoś go zawróci, niech wie, że ten, kto zawróci grzesznika z jego błędnej drogi, wybawi duszę od śmierci i zakryje mnóstwo grzechów. Jakuba 5, 19-20. 19. Poznaj Jezusa. Czekając na powrót Jezusa, poznaj Jezusa. Jeśli Mu zaufasz, spędzisz z Nim wieczność. Poznanie Go przyniesie ci ukojenie i spokój w tym niepokojącym czasie. To także zachwyci Jezusa i da ci powód do prawdziwej dumy. Jahwe mówi: niechaj mądry człowiek nie chlubi się swą mądrością. Nie pozwól, aby mocarz chlubił się swoją potęgą. Nie pozwól bogaczowi chlubić się swoim bogactwem. Ale kto się chlubi, niech się tym chlubi, że ma rozum i zna mnie, że ja jestem Pan, który sprawuję miłosierdzie, sprawiedliwość i sprawiedliwość na ziemi, bo w tym mam upodobanie, mówi Pan. Jeremiasz 9, 23-24. Z tego Pisma Świętego wynika, że Jezus przyniesie ci pokój i pocieszenie, jeśli będziesz mieć z Nim relację. Czytaj dalej Biblię i módl się. O nic się nie zamartwiajcie, ale we wszystkim w modlitwie i prośbach z dziękczynieniem powierzcie prośby wasze Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Filipian 4, 6-7. 20. Wyczekuj powrotu Jezusa. Bez względu na to, co wydarzy się na ziemi podczas tej bitwy dobra ze złem, wiedzcie, że Jezus już zwyciężył. Jezus zwyciężył szatana, umierając na krzyżu i zmartwychwstając. Jezus przyjdzie ponownie. Zbierzesz obietnice, które ci dał. Jezus powiedział, że ludziom zabraknie odwagi z powodu tego, co dzieje się na ziemi, lecz podniesienia głowy i wpatrzenia się w Niego, ponieważ wkrótce nadejdzie Twoje odkupienie. Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach. A na ziemi niepokój narodów w zakłopotaniu z powodu szumu morza i fal. Ludzie mdlali ze strachu i w oczekiwaniu na to, co przyjdzie na świat, gdyż moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w obłoku z mocą i wielką chwałą. Ale gdy to się zacznie dziać, podnieście głowy i podnieście głowy, bo bliskie jest wasze odkupienie. Łukasza 21, 25-28. Jezus nadchodzi i przynosi ze sobą nagrody.
Oto przyjdę szybko. Moja nagroda jest ze mną, aby oddać każdemu według jego uczynku. Jestem Alfą i Omegą, pierwszym i ostatnim, początkiem i końcem. Ja, Jezus, posłałem mojego anioła, aby wam o tym świadczył przed zgromadzeniami. Jestem korzeniem i potomkiem Dawida, gwiazdą jasną i poranną. Objawienie 22, 12 do 13, 16. Jeśli zaufasz Jezusowi, możesz przezwyciężyć bycie pozostawionym w tyle, ponieważ Jezus zwyciężył. Odpowiedział im Jezus, to wam powiedziałem, abyście pokój we mnie mieli. Na świecie masz kłopoty, ale rozchmurz się, zwyciężyłem świat. Jan 16, 31, 33.